Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Tymczasem dzisiaj opowiem wam o Starscreamie, ambitnym wiceliderze Deceptikonów, którego marzeniem było usunięcie Megatrona z pozycji lidera i objęcie jego stanowiska. Szerokiemu gronu Transformerów był znany ze względu na swój brak lojalności względem przywódcy. Przez wszystkie lata służby próbował wykorzystać każdą nadarzającą się sytuację, aby dojść do władzy. Spora część jego sojuszników zarzucała mu tchórzostwo, jednak z tym bym się nie zgodził. Po prostu był bardzo inteligentny, a przy okazji dbał tylko o swój interes. Jeśli widział, że walka nie rozwija się według założeń, natychmiast się wycofywał. W całej swojej historii pełnił dwa razy rolę lidera Deceptikonów. Pierwszy raz po Wielkiej Wojnie na Cybertronie, a drugi podczas tworzenia armii dla Upadłego. W dzisiejszym materiale zajmiemy się charakterystyką filmowej wersji tego Transformera. W przyszłości opowiem wam również jego historię z pierwszej generacji. Ogólnie rzecz biorąc, był dosyć dużym robotem osiągającym dziewięć i pół metra wysokości. Jego altmode zostało przedstawione w formie myśliwca W dwadzieścia dwa Raptor. Ciało tego Transformera było przyozdobione tatuażami z Cybertronu. Wyróżniał się pod względem swoich umiejętności latania. Potrafił latać zarówno w wersji robota, jak i altmode. Ze względu na swoją nieprzewidywalność był bardzo groźnym i silnym przeciwnikiem. Autoboty nienawidziły z nim walczyć. Potrafił tworzyć protoformy bojowe, dlatego był bardzo cennym członkiem Deceptikonów. Jeśli chcecie posłuchać, czym była wspomniana technologia, dajcie znać w komentarzu. Jego znana historia sięga wojny na Cybertronie, gdzie był jednym z dowódców oddziału Deceptikonów. Po upadku Cybertronu i zaginięciu Megatrona objął posadę lidera, a jego celem było poszukiwanie Wszechiskry. Pech chciał, że wspomniany przedmiot znajdował się w zaporze Hoovera na Ziemi, akurat w tym samym miejscu, gdzie zamarznięte ciało Megatrona. Po odmrożeniu prawowitego lidera Deceptikonów, StarScream został zdegradowany do wicelidera. Następnie brał udział w walce z Autobotami w Mission City, gdzie oderwał nogi Bumblebee, a także walczył z Ratchetem i Ironhide'em. Jako że Decepticony dostały wtedy ostry wpiernicz, odleciał w kosmos i udał się na statek Nemesis, gdzie spotkał się z Upadłym. Wtedy to ponownie objął władzę nad Deceptikonami, chociaż trwało to stosunkowo krótko. Po ponownym wskrzeszeniu Megatrona wylądował znowu na stanowisku wicelidera. Musiał to niestety przełknąć i mimo wszystko wspierać próbę przejęcia Matrycy i Żniwiarza Słońc w Egipcie. W następnych latach wspierał Megatrona w misji mającej na celu sprowadzenie floty i mostu kosmicznego na Ziemię. Zginął podczas walk w Chicago, zabity przez zwykłego człowieka Sama. Była to śmierć żałosna i bez żadnego patosu. Sam wyposażony w broń od Wheeljacka przebił harpunem prawe oko robota, a w drugie włożył mu granat. Co się stało potem, możecie się już domyślić. Dziwi mnie jednak sytuacja z Ostatniego Rycerza. Pojawiła się tam scena, w której Megatron odnajduje na wysypisku głowę Starscreama i wspomina zdradzieckiego przyjaciela. Jakim cudem znalazła się tam cała głowa tego Transformera, skoro rozpadła się na kawałeczki. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!